Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Dydymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zawitał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. Moi drodzy, to pytanie, dzieci, macie coś do jedzenia? Musiało zaskoczyć w sposób niezwykły uczniów Jezusa. Całą noc pracowali i nie mieli czym Go ugościć. Ale to już kolejny raz w życiu mogli przekonać się, że bez pomocy Bożej nic dobrego nie mogą uczynić. Bardzo mocno zaangażowani w swoją pracę nie poznali głosu swojego mistrza, ale okazali mu swoje posłuszeństwo. I wtedy doświadczyli na nowo mocy Syna Bożego, który w sposób dyskretny, wręcz niespodziewany, wkraczał w ich życie. Ale rozpoznany on został dopiero przez miłość. Najpierw przez tę, która była w sercu ukochanego ucznia świętego Jana, a następnie dzięki doświadczeniu miłosierdzia Bożego przez tego ucznia, który się go zaparł, który go zdradził.
Moi drodzy, Jezus ani mnie, ani Tobie, bracie i siostro, nic nie wypomina, niczego nie żąda. On jedynie prosi, byśmy Go pokochali. A miłosierdzie jest takim spotkaniem z Bogiem, które ukazuje nam naszą właściwą pokorę, a zarazem wzywa do tego, abyśmy w naszym życiu całą naszą wolę poddali Jezusowi Chrystusowi, zmartwychwstałemu Zbawicielowi i Przyjacielowi. I tylko od nas zależy, czy my z tego skorzystamy. Bóg zapłać, zostańcie z Bogiem.